Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Brzozowska i jestem członkinią zarządu Fundacji Digital Poland i z wielką radością prowadzę serię rozmów w ramach corocznego wydarzenia Digital Festival. I również co roku nasza fundacja bada technologiczne nastroje Polaków na łamach takiego specjalnego raportu Technologia w służbie społeczeństwu, czy Polacy zostaną społeczeństwem pięć zero. A w tym roku stworzyliśmy specjalny dodatek do tego badania, który się skupia na sztucznej inteligencji. I właśnie badamy to, jakie są nastroje, jakie jest zaufanie, jaka jest akceptacja, jakie jest w ogóle rozumienie sztucznej inteligencji wśród naszego społeczeństwa. A dziś poruszymy temat rozwoju sztucznej inteligencji właśnie w kontekście wspomnianego przeze mnie badania. A ja chciałabym serdecznie powitać w moim wirtualnym studiu mojego gościa, Szymona Staśczaka z firmy Visa. Cześć Szymon.
Dzień dobry, witam, cześć.
No właśnie, i zgodnie z wynikami badania Digital Poland niemal jedna trzecia społeczeństwa uważa, że rozwój sztucznej inteligencji już teraz znacząco zmienia gospodarkę, społeczeństwo i rynek pracy. Powiedz mi, Szymon, jakie są Twoje spostrzeżenia na ten temat?
Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to u nas w Visie pracujemy, nie pracujemy nad nią, korzystamy z niej od prawie trzydziestu lat, więc to nie jest do końca tak, że sztuczna inteligencja pojawiła się teraz. Zdecydowanie nie. Jest z nami już naprawdę długo, więc z jednej strony, tak jak wspomniałem, w Visie korzystamy z niej długo, budujemy, budowaliśmy w oparciu i budujemy w, z użyciem sztucznej inteligencji modele, które na przykład a, starają się zidentyfikować przestępstwa w zakresie płatności kartowych. Z tego co pamiętam, w zeszłym roku, to żebyśmy też zrozumieli skalę, w zeszłym roku, w dwudziestym drugim roku, według naszych szacunków, dzięki właśnie naszym modelom antyfraudowym wychwyciliśmy próbę przestępstw o dwadzieścia siedem miliardów dolarów. To, to naprawdę dużo, więc rzeczywiście te modele bardzo, bardzo nam pomagają, żeby tak naprawdę wszystko działało skutecznie i bezpiecznie. I to jeżeli chodzi o Visę, no ja Wam powiem, że jako konsultant już piętnaście lat przynajmniej rozmawiam z klientami o sztucznej inteligencji, rozmawiamy, jak możemy z tego korzystać, jak możemy to wykorzystać, tak, żeby finalnie przynosiła ona nam korzyści.
Ta odpowiedź wiąże się również z rynkiem pracy. Czy Ty widzisz też jakiś istotny, istotny wpływ właśnie na, na rynek pracy? No bo wielu naszych respondentów być może po prostu zwyczajnie boi się, że sztuczna inteligencja gdzieś tam nas docelowo zastąpi.
Znaczy dla mnie, tak jak wspomniałem wcześniej, no, Sztuczna inteligencja jest z nami naprawdę już od dłuższego czasu i to nie jest tak, że nagle w tym roku albo w zeszłym roku pojawiła się rewolucja i wszystko się zmienia. Nie ma tego, po prostu tego nie ma. Na pewno sztuczna inteligencja jest, podobnie jak i wiele innych trendów, jest pewną rzeczą, która wpływa na rynek, na rynek pracy, wpada na, wpływa na ekonomię, wpływa na wiele obszarów naszego życia i na pewno te zmiany będą. Natomiast no, z mojego punktu widzenia to nie jest żadna rewolucja, która nagle wpłynie na nas wszystkich i nagle zmieni naszą rzeczywistość. Dla mnie to jest kolejna rzecz, która się pojawiła, która doprowadzi do tego, że rynek się zmieni. Rzeczywiście, przy, przy, po pojawieniu się sztucznej inteligencji na pewno będzie część zawodów, które będą na przykład trochę mniej popularne. Natomiast z drugiej strony pojawi się bardzo wiele nowych zawodów, które będą wspierały, wspierały badania nad, nad sztuczną inteligencją albo po prostu będą efektem tego. Proszę spojrzeć, dotychczas mieliśmy już niejedno zjawisko, które mocno weszło na rynek. No, wiecie, pojawiły się media społecznościowe, pojawiły się płatności w internecie, zakupy w internecie, pojawiły się, wiecie, platformy, gdzie wynajmujemy auta, gdzie wynajmujemy taksówki, gdzie wynajmujemy hotele i oczywiście to była zmiana, która wpłynęła na rynek. Natomiast to jest, wiecie, no, rynek się zmienia i generalnie jest to jedno z tych zjawisk, które na ten rynek wpływa. Ważne, żebyśmy podążali za tym trendem, czy też obserwowali go i umieli go wykorzystać. Natomiast z mojej perspektywy ja postrzegam pojawienie się, pojawienie, właśnie nie pojawienie, ale kolejne, że tak powiem, mocniejsza świadomość sztucznej inteligencji jako kolejny etap, jako pewien postęp, jako pewien element, który buduje nam świadomość.
Ja myślę, że tutaj też warto Państwu wyjaśnić, którzy nas dzisiaj oglądają, że tak jak Szymon powiedział, że sztuczna inteligencja jest z nami od wiele, wielu lat, ale ten boom, który się dzieje teraz, to trochę ten moment, kiedy właśnie ona weszła, no, można powiedzieć kolokwialnie, trochę pod strzechy, prawda? Czyli pojawienie się tych dużych modeli językowych, czatu G P T to jest taki pierwszy moment, no niecały rok, bo pojawienie się czatu G P T trzy, czyli tego, który teraz najbardziej jest popularny, to jest listopad zeszłego roku, natomiast no, pierwszy, pierwsza jego wersja to jest dwa tysiące osiemnasty rok, więc to jest po prostu bardziej kwestia tego, że pewne zjawiska nie były nam tak mocno uświadomione, prawda? To tak jak mówisz, wy pracujecie z, ze sztuczną inteligencją od, od, od wielu, wielu lat, no ale pewnie dla nas tutaj, szerokiego społeczeństwa, gdzieś tam ten temat jeszcze nie jest tak do końca znany i nie jest do końca zrozumiany i ja może też od razu przytoczę takie, taki fragment też naszego badania, że w ogóle to społeczeństwo jest dosyć spolaryzowane w kwestii przyspieszenia prac nad rozwojem. Czyli jeszcze trochę mamy wrażenie, że być może jeszcze to jest zbyt mało znany temat, żeby tak mocno w, do tego rozpędzonego pociągu wskakiwać, bo trzydzieści trzy procent w zasadzie tylko, albo jaż, to, to państwo, albo ty, Szymon, zaraz ocenisz, trzydzieści trzy procent jest za przyspieszeniem prac nad rozwojem sztucz-, sztucznej inteligencji, a z kolei dwadzieścia dziewięć procent jest przeciwnego zdania. W kolei w innym badaniu dwadzieścia pięć procent popiera wstrzymanie prac, a dwadzieścia dziewięć procent nie popiera tego wstrzymania. I jakiś taki mam wrażenie, że jest to podejście pełne różnych wątpliwości.
Bardzo dziękuję. To jest bardzo dobre pytanie i rzeczywiście badania, które Państwo poczyniliście, no, dokładnie pokazują taką pewne różne no, polaryzację na rynku. Natomiast no, nie mam wątpliwości, że tak. No, z jednej strony, jak już wspominaliśmy, z jednej strony mamy pewne, pewno, pewną, pewien trend, pewne rozwiązanie, które generalnie na rynku jest od dawna. Z drugiej strony, jak wspomniałaś, Ola, przed chwilą, że tak powiem, w cudzysłowie przed chwilą, w ciągu ostatniego roku, dwóch, weszły nam rozwiązania ChatGPT, które nagle okazało się, że każdy z nas może wejść, każdy z nas może otworzyć, każdy z nas może skorzystać i tak naprawdę dopiero teraz, dzięki temu, że mogliśmy tego dotknąć, uświadomiliśmy sobie, że, to, że naprawdę narzędzia sztucznej inteligencji są narzędziami, które naprawdę mają spory potencjał i też mogą w znaczący sposób wpływać, rozwiązywać wyzwania, które mamy. I na pewno świadomość tego, zobaczenie tego, poczucie tego na pewno doprowadziła do tego, że wielu z nas, którzy nawet może myśleli, słyszeli o tym, może myśleli o tym, natomiast no, nie zdawali sobie tak naprawdę do końca sprawy, co tak naprawdę sztuczna inteligencja oznacza i co tak naprawdę ona może zrobić i wnieść do naszego życia, bo to już tak naprawdę jest do naszego życia, to nie jest tylko ekonomia, to nie jest pewne rozwiązania, które są, które nas nie dotykają, tak? Widzimy, że są to rzeczy, które my możemy w codziennym życiu wykorzystywać, używać. Już widzimy, że nasze dzieci mogą, gdy mają zadaną pracę domową przy użyciu sztucznej inteligencji, tą pracę wykonać domową. Już widzimy, że my, jeżeli mamy do wykonania jakieś analizy, możemy wykorzystać jako pewne narzędzie podpowiadające, które zrobi pewne analizy i już nam coś podpowie, czyli autentycznie widzimy, że to, że sztuczna inteligencja wkracza w nasze życie i na pewno jest to aspekt, który jeżeli, ponieważ pojawił się to dosyć nagle, jak wspomniałaś, no to jest ostatni rok, ostatnie dwa lata, kiedy kolejne wersje były sztucznej inteligencji, ChatGPT uruchamiane, doprowadziło to do tego, że zderzyliśmy się z tą rzeczywistością i Więc ja na pewno nie dziwię się, powiem wprost, nie dziwię się, że, że taką sytuację mamy, że część osób, która widzi potencjał w tym, chce, żeby to dalej się rozwijało, z drugiej strony są osoby, które wcześniej nie myślały o tym i jak zobaczyły, to pomyślały, o, to jest rzeczywiście coś, co może zmienić rzeczywistość. Pytanie, czy zawsze w dobrym kierunku. Więc ja tutaj bym powiedział, dodał coś więcej, ponieważ to nie dziwię się, że, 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 że te opinie są takie różne, natomiast to raczej pytanie, co zrobić, żeby te opinie jednak zaczęły być może niespójne, bo nigdy nie będą spójne, ale rzeczywiście, żeby doprowadzić do tego, żeby, te, żeby wszyscy uczestnicy dobrze rozumieli, co to jest sztuczna inteligencja, dobrze rozumieli, jak ją wykorzystywać. To jest jedna rzecz, no ale druga rzecz, też musimy wprowadzić pewne mechanizmy, które doprowadzą do tego, że po prostu będziemy czuli się komfortowo. Będziemy czuli się komfortowo używając sztuczną inteligencję, no i mówiąc wprost, że w pewnym momencie będziemy wiedzieli, że sztuczna inteligencja może nam pomóc i będziemy myśleli, jak wykorzystać ten potencjał, ponieważ te potencjalne jakieś myśli o negatywnych konsekwencjach po prostu zostaną w jakiś sposób zmitygowane.
A gdybyś tak miał powiedzieć od siebie, co według Ciebie mogłoby wpłynąć na wzrost zaufania do sztucznej inteligencji?
Na pewno to, czego mi brakuje teraz, to pewnych ram, pewnych ram, może nawet regulacyjnych, pewnych ram regulacyjnych, nadzorczych, które doprowadzą do tego, że będę miał świadomość, że sztuczna inteligencja jest kontrolowana, jest pod nadzorem. Nawet nie sztuczna inteligencja, ale również praca nad sztuczną inteligencją, czyli doprowadzić, czyli generalnie to, co wierzę, że dałoby komfort ludziom, tak samo jak mi w pełni, to myśl, to doprowadzenie do tego, żebym wiedział, że są tu pewni, że regulatorzy, że możliwe, że prywatne instytucje, możliwe, że, eduka- że, że, że jed-, ośrodki akademickie w jakiś sposób współpracują, ale również zbudowali pewne ramy, które doprowadziły do tego, że sztuczna inteligencja będzie rzeczywiście działała zawsze na naszą korzyść. Będzie działała zawsze na naszą korzyść i, i, i generalnie będę wiedział, że to jest tylko wartość dodatnia, rozwój sztucznej inteligencji i wierzę, że gdybyśmy wprowadzili ramy regulacyjne, jeżeli byśmy wprowadzili pewnego rodzaju nadzór nad tym, to wierzę, że również społeczeństwo nie byłoby tak spolaryzowane. No i przepraszam, to jeszcze jest jedna ważna rzecz, edukacja. Edukacja, ale w formie raczej budowania świadomości, tak? Bo jedna rzecz, że pewne ramy zostaną wprowadzone, natomiast też informacja o tym i świadomość musi być zbudowana w społeczeństwie.
No dobrze, Szymon, no to, to kto według Ciebie powinien stać za rozwojem sztucznej inteligencji?
Według mnie wszyscy, ponieważ no, rozwój, ja też patrzę na to szerzej, to jest trochę ten temat wcześniejszy, co poruszaliśmy. Rozwój to jest również pewien nadzór, to jest pewne, pewne pilnowanie, że tak powiem, rozwoju sztucznej inteligencji i to jest istotny temat, duży trend i potencjalnie duża zmiana dla społeczeństwa, więc w moim przekonaniu zaangażowanie w rozwój, w nadzór, w uregulowanie tego powinni wziąć udział autentycznie wszyscy uczestnicy rynku. Podobnie jak w waszym badaniu wyszło. Z jednej strony publiczne uniwersytety, instytucje badawcze, zdecydowanie tak. Organizacje rządowe i pozarządowe na pewno tak. Regulatorzy na pewno, jak również biznes, jak również finalnie biznes, firmy technologiczne, firmy biznesowe, tak naprawdę, a na końcu my jako społeczeństwo, ponieważ tutaj każdy z nas musi na koniec dnia poczuć komfort i poczuć, że to się rozwija w dobrym kierunku i co więcej mieć nie tylko świadomość, ale niemalże pewność, że tutaj wszystko jest kontrolowane i ten rozwój idzie w takim kierunku, który, powtórzę, przyniesie nam korzyści i wartości, a nie będzie generował żadnych ryzyk.
No dobrze, no to na jakich aspektach e, powinni się ci regulatorzy, regulatorzy, ośrodki uniwersyteckie, big tech, biznes skoncentrować, żeby to było takie, tak jak mówisz, służyło nam zamiast tworzyć zagrożenia?
Na pewno pierwsze słowo to jest transparentność, czyli wszystkie prace, wszystkie pomysły, idee, koncepty muszą być transparentne. To muszą być transparentne pomysły, to muszą być transparentne modele. Musimy wiedzieć finalnie, jak to jest budowane, co w tym, co jest głównymi determinantami, jak, czego oczekujemy, tak żebyśmy naprawdę mieli jasność. Czyli jedna to jest transparentność. Druga rzecz, bezstronność. Tutaj znowu mówimy o rozwoju sztucznej inteligencji, która miałaby mieć wpływ i będzie miała mieć wpływ na każdego z nas. Tutaj nie powinno być przewagi, że jedna strona typu rządowa, albo regulator, albo big techy mają przewagę. To naprawdę ma być rozwiązanie, ta, to, to prace nad tym powinny być dla dobra wszystkich z bezstronnością. Oczywiście komercyjne rozwiązania są niezbędne, bo to na koniec dnia, na koniec dnia są to rozwiązania, które, które finalnie będą oferowane, będą świadczone, będą łączyć się z pewnymi kosztami, muszą się wiązać z przychodami, więc oczywiście aspekt komercyjny jest tu też niezbędny, natomiast ważna jest bezstronność, odpowiedzialność, wszystkie Musi być jasno powiedziane, kto za co odpowiada, za jaki element, tak żebyśmy byli pewni, że cały łańcuch jest pokryty. No i chyba etyka, znaczy chyba, na pewno, chyba, bo myślę jako ostatni element. Rozwiązania oparte o sztuczną inteligencję. Istotne jest, żebyśmy mieli tutaj rozwiązania etyczne w każdym możliwym wymiarze.
A według Ciebie, tak jak popatrzylibyśmy taką na arenę międzynarodową, kto według Ciebie teraz jest liderem rozwoju sztucznej inteligencji na świecie globalnie? I jak my jako Polska jesteśmy w stanie, czy my w ogóle cokolwiek, wiesz, jakoś tam ważymy w tym torcie?
Z mojego punktu widzenia Polska na pewno może być dużym graczem, jeżeli chodzi o rozwój sztucznej inteligencji, z prostej przyczyny. Mamy bardzo dobrze wyedukowaną kadrę technologiczną, informatyczną. Mamy bardzo dobre uczelnie, mamy naprawdę bardzo wielu uzdolnionych, wielu uzdolnionych osób i na pewno, biorąc pod uwagę, że mamy bardzo dobrą kadrę, na pewno jest to ważne aktywo w budowaniu nowych rozwiązań. No, daleko nie szukając, no my jako Visa również zdecydowaliśmy się na zbudowanie hubu technologicznego akurat tutaj w Polsce i jednym z głównych powodów zbudowania tego hubu była właśnie dostępność do bardzo dobrej, wyedukowanej kadry, więc na pewno jest to aktywo, czyli mówiąc wprost, na osoby, Polacy to na pewno jest bardzo dobre aktywo, żeby rozwijać i e, pracować nad e, sztuczną inteligencją.
No a teraz wracając z powrotem może do Twojego ogródka, bo wiem, że w Visie odpowiadasz za usługi doradcze, analitykę i to dla całej Europy Środkowo-Wschodniej. Jak Ty wykorzystujesz sztuczną inteligencję w swojej pracy?
Korzystamy ze sztucznej inteligencji, w szczególności w analizie danych i z takich, wydaje mi się, bardzo ciekawych rozwiązań opracowujemy modele, modele predykcyjne dla podróżowania, czyli mówiąc wprost, na bazie danych, zachowań klientów analizujemy, z jaką dozą prawdopodobieństwa konkretne grupy społeczeństwa będą podróżować po kraju, za granicę, gdzie będą wyjeżdżać, kiedy będą wyjeżdżać. No i szczerze mówiąc, naprawdę te modele działają bardzo dobrze. Rzeczywiście, jak później sprawdzamy sprawdzalność tych modeli, rzeczywiście wychodzi, że bardzo modele dobrze prognozują, co dane grupy społeczeństwa będą robić. I teraz, mając tak dobre modele, które naprawdę działają, które pokazują, jakie są ruchy społeczeństwa, no dużo łatwiej nam zaproponować pewną ofertę, dużo bardziej łatwiej zaproponować nam rozwiązania dla klientów, które są skrojone na miarę, które odpowiadają na ich realne potrzeby. I z mojej perspektywy to jest właśnie taki, to jest sposób, w jaki powinniśmy korzystać ze sztucznej inteligencji. Czyli ona nam pomaga, pozwala nam analizować pewne rzeczy, wyciągać wnioski po to, żeby wszyscy, że tak powiem, żebyśmy, żebyśmy wszyscy mogli iść, rozwijać się i iść w odpowiednim kierunku.
Szymon, wielkie dzięki za, za takie fajne podsumowanie. Ja, gdybyśmy mieli dzisiaj Państwa z czym zostawić, to chyba najbardziej we mnie zabrzmiało kilka takich aspektów jak uregulowanie, czyli stworzenie takich norm, żebyśmy mogli się w nich poruszać bezpiecznie i z dużą dozą, dozą zaufania. Druga rzecz to edukacja, to znaczy, żebyśmy w ogóle rozumieli te nowe technologie i rozumieli zarówno szanse, jak i zagrożenia. Była też taka transparentność, to znaczy, żeby te interesy, które być może gdzieś tam się pojawiają, dobre i złe, no one mogły w jakiś sposób się, się widzieć i ludzie w sposób krytyczny mogliby też podejmować decyzje. I, i coś jeszcze dodałbyś do tego, Szymon?
I korzystajmy z tych rozwiązań świadomie.
Super. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę, a Państwa zachęcam, żeby wejść na stronę digital poland kropka org i pobrać raport, o którym dzisiaj rozmawialiśmy z Szymonem Staśczakiem z Visy.